Wojtek, zaprezentuj jakieś sztuczki. Słuchajcie, mamy lody ekipy. Jakie on ma tu rozmaitości. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, a dzisiaj mamy dla was Loida Cebulaka, wyjątkowego Loida Cebulaka, ponieważ zrobimy wjazd na chatę do pewnego Legotubera, a zarazem członka cebulowej ekipy, dlatego każdy w tym momencie zostawia łapkę w górę oraz zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, a dla motywacji wyślę ostatnich 10 nowych subskrybentów. Koniecznie oglądajcie do końca. Wstajemy i idziemy! Jesteśmy w Smyku i poszukujemy nowości, nowości nie ma. Jesteśmy w Media Markcie, w Media Markcie też nic nie ma, nie ma nowych figurek. Są z Harry'ego Pottera, a jeszcze jakiś tutaj Mario. Kobe, City, przynajmniej nie katalogowo. Są te Bandmatesy, seria pierwsza, za 15 zł. Też nie jest źle.
Ty, patrzcie.
I te pudełeczka.
Za 12, to tak.
A, 12 to nawet.
Tak nawet, no jak ktoś chciałby.
Ale takie pudełeczka to czasami na takich dobrych promocjach za 8 znajdziesz.
No, no.
No była recenzja, co ty nie oglądałeś? Wstyd mi za ciebie.
Zapomniałem.
<laughs> No co zapomniałeś o recenzji?
Nie, oglądałem.
No niby wszystko przeceniono, ale pewnie słabo.
Ale tu jest jeszcze mniej niż było wcześniej.
Centralny port lotniczy 170.
Niedobrze się tu robi.
W ogóle jakoś to mogliby lepiej wyeksponować. Teraz 194 i do Klockowa. Jest coś, Wojtuś, twoim zdaniem? O, smok jest.
To co zawsze, to co w zwykłych sklepach, to co macie na internecie.
Ogrody są.
Ale ogrody są.
Wow. Marzenie.
I Station United.
Dokładnie. Nie, te ogrody to must have, mówię ci.
1 hour later.
Czekaj, bo Piątek ręce myje.
A, dobra. Jesteśmy aktualnie u Dawidka, to jest nasz serdeczny gospodarz.
Tak, witam serdecznie.
Lody ekipy.
Tak, znaleźliśmy
Właśnie, lody ekipy.
Papierki. O, widzę, że lepszy smak, Dawid, tylko ja, czyli cytrynowy.
papierki.
Może nas oprowadzisz, bo tutaj wyraziłeś taką chęć.
Oczywiście, jak widać tutaj mam łóżeczko, tutaj ten...
Jaka piękna kołderka.
No tak, nie wiem.
Rakiet?
<laughs>
Oczywiście tu mam swoją kolekcję, wszystko ładnie ułożone. Siedziałem nad tym troszkę.
Tym razem pokazuję jakimś 8000, tym razem 6000 osób zobaczy jego kolekcję.
Nie, bo... Więcej. Ostatni Loid Cebulak ma, słuchajcie, 8300.
No właśnie, bo dobre tytuły mi nie robią.
No, tutaj Star Warsy i tutaj Maliensi, no.
Tak. Ninjago, Ninjago.
Nie no, tu są najlepsze.
Ale ten smok jest mały.
Folia bolbenkowa.
A to wszystko po klockach?
Po klockach, tak.
Po klockach.
A po co tyle tych pudełek?
Żeby mieć na wysyłki, jak będę sprzedawał.
Okej.
A i tu elementy jeszcze ma w woreczkach.
Ej, a ty masz lody ekipy?
No coś tam mam jeszcze.
Tutaj też jest kilka zestawów Ultra Agent.
A oczywiście ostatnia recenzja tam była.
No dokładnie, dokładnie.
Ale się reklamuje!
Dobra, będzie tam jakiś odnośnik.
Nie subskrybuj.
Jest też, jak ta seria się nazywa? Bo wypadło mi Overwatch, dobra.
Overwatch. Overwatch.
Lego Store.
Ej, a u mnie recenzja tego była.
I Planet. Planetki.
Widać również, że Dawidek jest kolekcjonerem pieniędzy, dokładnie.
Pieniędzy.
No.
I jest też jego, pokazywać ten moc?
Możesz pokazać mocno.
Dobrze. Tutaj mamy mocka.
Freeform. Uczę się.
Widać.
Freeform to nawet nie są.
<laughs>
Ja,
Zastanawiam się nad zakupem tego smoka, ale w sumie tak patrzę na niego i jednak średniawy, no bo jak on jest tak zgięty, to nie za bardzo.
Nie, my będziemy na live.
Dzisiaj akurat jest 4 maj, więc ten.
A to w ogóle patrz, możesz...
Wojtek.
Okej, no nie?
To nie.
Piątek tam masz 30.
Nie, czy ja mam coś takiego tylko?
Nie ma.
Dzisiaj na obiadek będzie pizzunia, to jest właśnie duży dip. <laughs> Duży dip.
Co jest grane?
Tak. I mamy trzy średnie... Nie, jakie one są duże?
Jakbym wiedział, że to za darmo dodają, to byśmy nie brali tego.
To jest... Jaka to jest pizza? Średnia?
Dużo.
Duża, dobra, trzy duże pizze. Wojtek, zaprezentuj jakieś sztuczki.
O nie.
Słuchajcie, zakochałem się w tej perle.
No.
Piękna jest. Dasz mi ją, Dawidku?
Nie. Najpierw ją hejtowałeś, a teraz co? Chcesz?
Tutaj też jest zestaw marzeń, czyli Świątynia Rezurekcji. Chyba jedyny zestaw, którego mi brakuje z 8.
A daj przechwytywanie może, nie wiem.
sezonu Lego Ninjago.
Jezu.
Jakie on ma tu rozmaitości, mistrzu z 11. Oni się śmieją, bo już to nagrywam po raz trzeci. Mistrzu z 13.
Pokaż faworyta.
O, właśnie jest faworyt, czyli Okino.
O finał!
Okino, tutaj dużo 11, 12. O, jest i Harumi, Princess Harumi.
Tylko trzeba podśpiewać.
A co dalej? Kai.
Ciekawszy pokazywał.
Ray był tu.
Paleman, o, proszę bardzo.
Ray.
Dobra, paruwa, do licznika będzie na tym live.
Skylar.
A po co ten licznik? Ważne, że są linki do kanału.
Złoty Zane.
Do mojego też.
A weź tam utnij to, że do twojego nie ma tak, że jest tak nisko jednak.
Przepiękne, przepiękne figi. Przepiękne. Będzie część do vloga. Zaproponował Piątek.
O, piszcie, piszcie na czacie.
Właśnie, piszcie na czacie, bo nagrywamy aktualnie.
Pozdrawiaj się.
No.
Dokładnie.
<clears throat> Pozdrawiam. Słuchajcie, mamy lody ekipy.
Dzięki naszemu parówie.
Właśnie, dzięki Paruwa, bo on cały karton skołował. Tutaj ma na sprzedaż swoją drogą.
Nie może tego.
No właśnie, otwórz.
Parabole tańczą, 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 tańczą parabole. Parabole tańczą, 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 tańczą parabole.
Wróciłem, co prawda znowu z pustymi rękami, ale spróbowałem słynnego loda ekipy. Ostatnio zbudowałem chrupka z 13 sezonu Lego Ninjago, nabyłem go bodajże pod koniec grudnia 2020 roku. A oczywiście Naprawdę polecam, ponad 300 elementów i figurki też nie najgorsze. Nie, dzisiaj nie będzie dywanu Lloyda, bo dzisiaj będzie komoda Lloyda. Nawet nie wiem, czy to można nazwać komodą. Wy to miejsce kojarzycie z różnych nagrywek, pełni rolę po prostu zwykłego tła. No, trochę kurzu. Nie, dobra, nieważne. Ja oczywiście to specjalnie tak tutaj dla was zostawiłem. Muszę się wziąć za to miejsce, ponieważ no, na nagraniach nie wygląda to najlepiej. Zresztą chciałbym też wygospodarować trochę miejsca. I już nawet załatwiłem trochę miejsca. Będzie na na przykład 4 autka z serii Speed Champions. Zresztą jeszcze nie wiem, jak dalej potoczą się losy tego miejsca. <clears throat> Zygzak McQueen zawsze najlepszy. Mam nadzieję, że ktoś posiada taką poszewkę. Ta akurat ma chyba z 10 lat, ale nieważne, bo przyszły do mnie nowości od wydawnictwa Blue Ocean, jest tego sporo, więc przyjrzyjmy się temu z bliska. Trochę tego jest, więc szybko wam to zaprezentuję. Wydanie specjalne Lego Ninjago Legacy, dwie minifigurki, Lloyd oraz Duch. Myślę, że warto zakupić ten magazyn z uwagi na minifigurkę Ducha, bo Lloyd średnio. Jest też numer Lego Ninjago XXL ze świetnym polibagiem, który przedstawia quad Lloyda z 14 sezonu Lego Ninjago lub jak kto woli Wyspa. Totalny must have magazyn LEGO City z dwoma minifigurkami, znakomite akcesoria. Lego Jurassic World z polibagiem, który przedstawia helikopter, jest też minifigurka oraz mały raptor. A na koniec tego zestawienia magazyn LEGO City XXL również z fenomenalnym polibagiem. Postanowiłem, że na razie rozpakuję magazyn Lego Ninjago Legacy. Szkoda minifigurki Lloyda, ponieważ nóżki są od Lloyda z turnieju żywiołów, oczywiście reedycji, natomiast duch jest bardzo fajny. Mamy nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. Z pewnością jest to ogromne urozmaicenie dla serii Loid Cebulak, przygody cebulowej ekipy. Powoli otwierają się sklepy, więc też będziemy mieli większe możliwości, a zarazem zbliżają się wakacje. Będzie się działo. Dzisiaj przypinam serduszko osobom, które napiszą w sekcji komentarzy klockowy wjazd na chatę. Linki do kanałów chłopaków znajdują się w opisie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć! No, jeszcze tak z wami sobie posiedzę, bo wyskakują karty. Tradycyjnie to co tam u was? Chyba dobrze. To pora się zmywać.